Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni23@gmail.com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Narcyz jest zależny od twoich reakcji. Twoje reakcje emocjonalne zadowalają narcyza. Nagradzają go, satysfakcjonują. Wtedy narcyz czuje, że żyje. Twoje reakcje zasilają narcyza. Wtedy pozyskuje narcystyczne zasilanie. Otrzymuje atencję, akceptację. Czuje, że ma nad tobą władzę i kontrolę. Narcyz lubi się tak czuć. Lubi, gdy reagujesz emocjonalnie, ponieważ wtedy może poczuć się lepiej. Lubi, gdy reagujesz na to, co mówi. Lubi, gdy reagujesz na to, co robi. To staje się dla narcyza obsesją. To staje się jego uzależnieniem. Za każdym razem, gdy narcyz wydobywa z ciebie reakcję, to wtedy uwalnia się u niego dopamina. Narcyz jest świadomy tego, że twoje reakcje sprawiają, że czuje się w określony sposób. Zwykle narcyz czuje się bezwartościowy, czuje się nieszczęśliwy. Tak więc, gdy za pierwszym razem może poczuć się inaczej, gdy wydobywa z ciebie określoną reakcję, to staje się to jego obsesją. Staje się to jego uzależnieniem. Narcyz znowu chce się tak poczuć, więc będzie dążył do wywołania u ciebie reakcji. Coraz to mocniejszych reakcji. Narcyz uzależnia się od tego, jak na niego reagujesz. Twoje reakcje, reakcje na to, co robi, na to, co mówi, stają się celem jego życia. Chce wydobyć z ciebie reakcję, ponieważ to jedyna rzecz, która sprawia, że czuje się lepiej. Czuje, że żyje. Przynajmniej w tym momencie, na krótki okres czasu.
Mogłeś się zastanawiać nad tym, jak narcyz może kogoś tak traktować. Jak może nie czuć winy, wstydu. Narcyz nie czuje się winny, przynajmniej nie jest to trwałe, lecz odczuwa wstyd. Dlatego stosuje zaprzeczenie, przerzucenie odpowiedzialności, projekcję i gaslighting. Narcyz usiłuje wyzbyć się poczucia winy i wstydu, które w innej sytuacji by odczuwał. Może mu się udać wyzbyć poczucia winy, lecz nie jest to takie łatwe, by wyzbył się wstydu. Konstrukcja narcyza opiera się na wstydzie. Możesz się zastanawiać nad tym, jak może być takim sadystą, jak może się tak znęcać, jak może cieszyć się z twojego bólu, cierpienia, rozpaczy. Narcyz jest zależny od twoich reakcji emocjonalnych. To dla niego narcystyczne zasilanie. Potrzebuje zasilania, by przetrwać. Tak jak ty potrzebujesz tlenu, by przetrwać, tak narcyz potrzebuje narcystycznego zasilania. Niektórzy narcyzi mogą nie być sadystami. Mogą nie cieszyć się, gdy doświadczasz bólu, lecz ponieważ są tak bardzo zależni od twoich reakcji, są tak bardzo zależni od narcystycznego zasilania, że nie mają innego wyboru. Będą cię ranić. Narcyz złośliwy jest sadystą. Czuje, że żyje, gdy widzi, że cierpisz, gdy jest ci źle. Narcyz spędza swoje życie na tym, by cokolwiek poczuć, by poczuć się lepiej. W przeciwnym razie nie będzie czuł nic poza niekończącym się nieszczęściem. Dlatego narcyz staje się zdesperowany. Pojawia się obsesja. Tak bardzo chce wydobyć z ciebie reakcję. Zrobi wszystko, co może, by cię sprowokować, byś zareagował emocjonalnie. Bez ciągłego usiłowania, doprowadzenia do jakiejś reakcji, narcyz będzie czuł się bezwartościowy, będzie nieszczęśliwy. Wydobywanie reakcji z ludzi staje się celem życia narcyza. Czerpie z tego zasilanie. Wtedy jest w centrum uwagi. Czuje się akceptowany. Czuje, że ma władzę i kontrolę. W tej chwili czuje się od ciebie lepszy. Po to żyje narcyz. Tak naprawdę czuje się gorszy od każdego, gorszy od wszystkich. Czuje się całkowicie bezwartościowy. Narcyz czuje się od ciebie słabszy.
To tworzy u niego obsesję, uzależnienie. Kiedy ciągle czujesz się bezwartościowy, gorszy, słabszy, nieszczęśliwy, kiedy ciągle masz depresję, masz wtedy do wyboru. Pierwszym wyborem będzie użalanie się nad sobą. Tak postępuje wiele osób współuzależnionych. Można stać się bardzo wściekłym, uprzedzonym do samego siebie. Drugim wyborem będzie projekcja negatywnych emocji. Tak wybierze narcyz. Narcyz czuje nienawiść do samego siebie, czuje złość, dlatego będzie usiłował przerzucać te emocje na ciebie. Narcyz zrobi lub powie coś takiego, byś poczuł nienawiść do samego siebie lub żebyś był na siebie zły. Może też doprowadzić do tego, byś się na niego zdenerwował, byś go nienawidził. Jeśli narcyz ci zazdrości, to będzie usiłował doprowadzić do tego, żebyś to ty jemu zazdrościł. Negatywne emocje narcyza są jego motywem. Stara się doprowadzić do tego, byś poczuł się tak samo. Jeśli dana osoba nie doświadcza tak negatywnych emocji względem siebie, nienawiści, złości, zazdrości, niepewności, to wtedy po prostu nie ma negatywnych emocji, które mogłaby projektować. Wtedy narcyz nie ma motywu, by sprowokować u ciebie reakcję. Musisz zapamiętać, że jeśli tylko narcyz robi lub mówi coś takiego, by wywołać u ciebie reakcję, pamiętaj, że te negatywne emocje nie są twoje. Narcyz usiłuje projektować swoje nieszczęście, swój bagaż emocjonalny na ciebie. Jeśli będziesz w otoczeniu narcyza, to zwracaj uwagę na to, co robi. Zwracaj uwagę na to, co mówi. Zauważysz, że wszystko to ma na celu wywołać u ciebie reakcję. Jest to obsesja narcyza, jest to jego uzależnienie. W dużym stopniu jest zależny od twoich reakcji, od twoich emocji. Jest to dla niego jak narkotyk. Bez twoich reakcji narcyz jest zmuszony, by zastanowić się nad własnymi negatywnymi emocjami. A jest to dla narcyza zbyt bolesne. Nie może się z tym uporać. Dlatego ma taką obsesję. Dlatego staje się uzależniony od twoich reakcji. Jak możesz radzić sobie z takim uzależnieniem narcyza?
Musisz ograniczyć swoje kontakty z narcyzem, a najlepiej będzie je zerwać. Jeśli uważasz, że musisz mieć kontakt z narcyzem, to stosuj metodę szarej skały. Kiedy tylko narcyz usiłuje projektować, przerzucać na ciebie swoje negatywne emocje, przypomnij sobie, że one nie należą do ciebie. Te negatywne emocje są narcyza. Chcę, żebyś poczuł się tak jak on. Narcyz ma kompleks niższości za każdym razem, gdy cię widzi, za każdym razem, gdy o tobie myśli. To ciągle wywołuje reakcję w jego umyśle. Reaguje na ciebie. Nie jesteśmy zależni od reakcji narcyza. Niezależnie co będziesz usiłował robić, to zawsze wywoła u narcyza negatywne emocje. Narcyz zawsze będzie czuł się gorszy. Będzie odczuwał nienawiść w stosunku do samego siebie, jak i do ciebie. Pojawi się zazdrość, zawiść, gniew. Pojawi się, kiedy tylko narcyz będzie w twoim otoczeniu. Kiedy tylko o tobie pomyśli. Powodem tego jest unikanie autorefleksji. Narcyz unika zastanawiania się nad sobą i swoimi emocjami. Unika tego od bardzo dawna. Nie chce zaakceptować, że jego negatywne emocje są jego częścią. Dlatego nieustannie będzie starał się projektować je na ciebie. Będzie robił lub mówił coś takiego, by cię sprowokować. Narcyz jest mocno zależny od twoich reakcji. To daje mu poczucie władzy i kontroli. Wtedy narcyz czuje, że ma nad tobą kontrolę. Gdy ograniczysz swoje kontakty z narcyzem, gdy będziesz prawidłowo stosować metodę szarej skały, to narcyz będzie miał trudności, by utrzymać nad tobą władzę i kontrolę. Będzie miał trudności z pozyskaniem narcystycznego zasilania. Narcyz chce wywołać u ciebie stres i niepokój, ponieważ sam się tak czuje. Narcyz czuje się tak cały dzień, każdego dnia. Chce pozbyć się tych uczuć, przekazując je tobie. To jedyny sposób, by narcyz mógł poczuć ulgę, przynajmniej na krótką chwilę.
Narcyz stworzy problemy z niczego, tylko by wydobyć z ciebie reakcję. Twoje emocje są dla narcyza paliwem, a narcyz jest bardzo zależny od paliwa, od twoich emocji, w szczególności negatywnych emocji. Chce, byś wyrażał negatywne emocje, które narcyz czuje każdego dnia. Ludzie, którzy są szczęśliwi, usatysfakcjonowani, będą chcieli, byś czuł się tak samo. Nie będą usiłowali cię prowokować. Narcyz nie czuje się szczęśliwy, nie jest usatysfakcjonowany z niczego, co ma. Z niczego w swoim życiu. Kiedy widzi, że tak się czujesz, to wtedy pojawia się u niego reakcja. Chce zniszczyć twój pozytywny stan emocjonalny. Dzieje się tak, ponieważ twoje pozytywne uczucia sprawiają, że narcyz zastanawia się nad sobą, nad tym, jaki jest głęboko nieszczęśliwy, nad tym, jaki jest nieusatysfakcjonowany. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.